Witam serdecznie na moim kanale, a dziś chciałbym Państwu przedstawić mój nowy nabytek, jakim są platformowe pedały rowerowe na łożyskach maszynowych firmy MZYRH, które dokładnie tydzień temu zamówiłem sobie za kwotę 72 zł na AliExpress. Co tutaj dostajemy? Pudełeczko, a w pudełeczku woreczek strunowy z wymiennymi pinami, podkładkami oraz kluczem do demontażu pinów i oczywiście same pedały. Ja akurat wybrałem kolor czarno-niebieski, gdyż będzie się to ładnie komponować z moim rydwanem. Pomimo lekkiej wagi pedały się prezentują całkiem solidnie. Łożyska kręcą się delikatnie. Mamy tutaj trzy po prostu rolki, które na pewno są lepszą konstrukcją niż nasze tanie kulkowe pedały za 20 zł, gdzie gubimy kulki albo gdzieś tam mamy gdzieś ubytki smaru i te pedały nam latają, hałasują i po prostu denerwują. Tak to wygląda. Tutaj mamy prawego i lewego. Ja, nie przedłużając tego filmu, lecę montować, testować i sobie dzisiaj pośmigać. Mam nadzieję, że pogoda pozwoli na to. A Was pozdrawiam i zapraszam do pozostałych moich filmów. Yo!